Cześć, z tej strony Nifty Polska, jest ze mną dzisiaj Tropico jeden.
Siema.
Dzisiaj sobie pogramy w MineStrike'a na serwerze VictoryCraft. Więc tak, no więc chodź, no chodź.
Aż, aż se screenshota zrobiłem.
<laughs>
<laughs> Dobra. The Dust, The Dust.
Jest tutaj w ogóle? A jest Dedus, dobra.
I C T, C T, Counter.
Dobra, C T, dobra, okej. No ja nie lubię akurat Dedusta.
Nie?
On mi nie pasuje w gusta.
A, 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 <laughs> ona, ona jest bardzo często zajęta.
No bardzo.
Zajęta.
Bo dużo osób gra, ale ja nie przepadam za nią.
Ej, przepadam.
Nie. Dobra, ja nie umiem grać MineStrike'a jak coś.
Umiesz, umiesz, umiesz. Graliśmy nieraz.
No tak, ale jakie miałem staty? pięć na pięć na zero.
<laughs>
zero na pięć znaczy się. Czyli, że pięć razy nie deadly, deadłem pięć razy, a zero zabiłem.
A zero zabił, a zero zabił.
Ej, czekaj, ej, dobra, nieważne. Ty, a tam, a dobra. Wzię... Później coś ci powiem po, po, na, po odcinku.
Tak. Dobra, dziesięć sekund, y, widzowie.
No, nieważne, że są tylko cztery osoby.
No, ale dwa na dwa będzie i ja jest, nie jestem z tobą. Y.
Ja jestem, Bog- ja jestem z Bogusem.
Co?
Ja jestem z Bogusem.
A ja z Bogiem. Ja jestem z jakimś boksem, który nie ogarnia.
Mhm, no spoko. A gdzie on idzie?
On idzie na B.
A ty?
Na A. Ha, siema! Siema, Boguś, siema. Siema, siema, siema.
<laughs>
Jedno H P.
No siema. Gdzie on jest?
Na B.
Tak?
No Leroy dzwoni.
On miał pakę?
Chyba.
O kurde. Ile ma H P? Pełne ma, nie? Strzelił do mnie. Dobra, nieważne, no co. On miał pakę, mi się tak wydaje. Tutaj ktoś jest? Tu jest czysto, to on za mną się, czekaj.
Mhm.
Ja mu teraz zrobię takie coś. Wejdę sobie tutaj i tak będę sobie tutaj stał. I będę sobie patrzył. Tam czysto. Tu czysto. Mapa do ust. Tutaj, tutaj też czysto. Gdzie?
Jestem.
No a jest?
Chyba. <clears throat>
Jest tam.
E, dobra.
On mnie próbuje z, no z noża.
I co? Ile masz H P?
Mało. Jest. Jak, jak mi się niszczy? A ja mam popsuć po prostu. Jak to mam niszczyć?
E, lewym chyba. E, nożycami, nie? A to już nie zdążysz, bo dziesięć ten się robi.
Ja pierdzielę przez, przez ciebie, bo mi nie pomogłeś.
No co?
Przez ciebie. Wszystko przez ciebie.
Nie jestem z tobą.
Wszystko przez ciebie.
To nie wiem, ta jedną arenę gramy, czy dwie?
Mm, jedną myślę. Gdzie on idzie?
Idziemy razem na A.
No spoko. Ktoś z was idzie przez środek? Ej, ten, bo, ten Bogus se kampy.
Yy, nie. A gdzie? Ja ci mówię, gdzie idziemy. My idziemy na A dwoje, a wy?
My idziemy na B zobaczyć, bo ja wam nie wierzę.
Ej, no.
Kurde, a wy macie maszynowy już.
Dlatego cię zabiję. No, my mamy czwórki. On, on z Glocka napierdziela. Chyba nie umie przeładować. Albo, albo nie wie, że się da.
No, możliwe, że nie wiem.
Dobra, Desert Deagle'a ukradłem twojemu koledze.
Fajnie.
Nie, teraz ty mówisz, gdzie idziesz. Ja, a ja wam nie mówię, bo kłamiesz.
Mhm.
Masz powiedzieć.
A, my...
Ej, no nie, wyszedł z gry.
My idziemy na waszego... Ja, no chodź na A, ja idę na, no ja idę na waszego respa, tylko tyle mogę powiedzieć.
Z A?
No ja idę przez A. Na...
Kurczę, nie ten przycisk. Już trafić nie może.
No ej, no weź. A gdzie on jest? A on się kampi na, na, na respie jawczy. Chyba. Nie, nie ma go na respie. Gdzieś indziej poszedł.
Na gali pewnie gdzieś tam.
Mm, zobaczę, poczekaj. Gala jest czysta.
Ja ci w kalamburach pomagałem.
No dobra, cicho. Gala jest czysta. On na B chyba jest. Nie, on na B.
Ej, to patrz skąd... To patrz... O, idzie gal długą. To ma A W P?
Niemożliwe, nie, raczej nie. Co on ma? On ma M czwórkę?
Nie, on ma kacza.
No z noża go mogłeś.
No mogłem, ale wiesz, już miałem tam...
Zdąży, zdąży.
Nie umie, patrz. No.
O Jezu. Nie, u...
Nie umie. Nie zdąży. Albo nie umie, bo powinny być... <laughs> Nie umie. <laughs> Ale masz.
Aj, Jezu. Dob-
Prime. A, ale y, udawaj, że go nie ma, bo, bo ty, ty sam jesteś tak naprawdę.
no, można to tak ująć.
Dobra, jest A W P-czka, jest bandamka i kurtka.
Ja mam A W P.
No ja też. Pewnie na A pójdziesz.
Nie, raczej nie.
Na pewno pójdziesz.
Mm, chyba nie.
No chyba nie, bo tu jest Boguś. A i ty. O! Idę bombę zaplantować. <laughs>
Nie zaplantowałeś bomby, to był...
Ej, a wiecie, że możecie moją bombę, moją A W P wziąć?
Wiem, ale ja wolę automatyczną bronią strzelać. A skąd on miał wtedy na akacza?
Nie wiem. Bo zabił paru. Czekaj, jakie mam staty? Ha, mam lepsze od was.
Fajnie. Ja mam podobny do ciebie.
Dwa na trzy.
Dobra, ty tam na pewno idziesz na B, ja idę na B.
Na pewno. A mi się zdaje, że nie idę.
Jak tam na B?
Słabo.
No, wiedziałem, że na B siedzisz. Jak na B?
Ha, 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 ha. A trupem idzie. Było słychać. Albo Boguś idzie.
Bogus idzie. Ja idę.
Wydaje dźwięki.
No i to ostre. Czemu on tak gubi?
Wow, wow, ale lak. Kto idzie tam u was na spawnie?
Na spawnie Bogus chyba.
Kurczę, skrył się gdzieś. Oj!
Eldo. No, kurde, bliet.
Coś nie umie. Ojej, no C cztery mnie zabiło.
Ale do ilu to się w ogóle gra?
No nie, nowa kasa. Nie wiem, ale wiem, że mu ja wygram. F P S-y, F P S-y. No nie, wolę w terrorysta grać, bo wy macie bombę i teraz mam trudniej.
No, Bogus, ty głupi. O, to? To? Chodź, no. Chodź.
A widzę przez środek, gdzie pociśliście.
Gdzie?
Nie powiem, wiem. Przecież. Galą.
Kurde.
Bliet.
On na B siedzi i zostaw mnie, zostaw mnie, idź do niego na B.
Pal się. Dobra, ale nie ma strzelać.
Dobra, to my soj, to...
Albo plecy robimy. A ja mam plecy. No nóż!
To rób.
Ej, czemu nóż mi się nie chce wyciągnąć? Ej, no!
<laughs> To, to ja zadałem ten ostatni cios.
No nie. Ej, no czemu mnie zabiłeś?
Bo chciałem, bo lubię. Generalnie lubię, bo mieszkam w klubie.
Zobaczysz, co ja teraz z tą zrobię.
<laughs> Zobaczcie, co ja teraz kupiłem.
A W P gównianą.
A W P, moja ulubiona broń, zawsze celuję w nią, spokojnie na spuście, trzymam dłoń.
Nie tak na odcinku brzydko śpiewać. A!
Uuuu.
No głupie śmiecie muszą galą iść.
No jak? Ło! <laughs> A mu wyszłem. Co to jest? Zmiana? A to już jest koniec.
Nie, wyszłem z areny po prostu.
Aha, no spoko. Dobra, więc ja też liwam.
No i wy wygraliście, no to chyba byłoby koniec.
No to było na tyle. To byłem ja, Nifty Polska. Ja się z wami żegnam. Cześć, siemka. Nara, elo.